trzydziestu pięciu widzów, którzy są niewidzialni, będą się chować po całej mapie, a ja jestem szukającym. Osoba, która zostanie znaleziona jako ostatnia, wygrywa A W P za około sto dwadzieścia złotych. A ja czasami będę mógł skorzystać z ułatwienia, jakim jest gra ciepło-zimno. Chowający, aby być niewidzialnym, nie może wydawać dźwięku. Tylko wyda jakikolwiek dźwięk, staje się widoczny. Pochowało się właśnie trzydziestu pięciu widzów, ja mam do dyspozycji kałacha i czasami będę korzystał z najda. Na, na razie posprawdzajmy sobie takie najbardziej logiczne miejscówki. Gdzieś w kątach, podobno mają jakieś kreatywne miejscówki. E, także zobaczymy, Pandao pierwsza osoba, która niestety odpada. E, całkiem tutaj niecodzienna pozycja. Dobra. To, co tutaj latało, to StatTrak, bo niektóre rzeczy po prostu nie znikają. Dobra, no nic, lecimy dalej. Gdzieś tutaj trzeba postrzelać po takich, wiecie, kątach. Nie no, Błażej, no w takich pozycjach to oczywiście, że będę sprawdzał, bracie. Gdzieś tutaj, w takich... Kurczę. Wiecie co, ja sobie zacznę miejscówki, kurczę, sprawdzać po kolei, bo oni mają shifta, więc aż tak szybko nie mogą się e, przemieszczać. Więc na razie wyczyśćmy, so, wyczyśćmy sobie shorta. Na shorcie się wydaje clear. A, był tu Tises, był tu Tises. Dobra, lecimy sobie dalej. Może właśnie w biegu trzeba napierdalać, coś takiego. Dobra, patrz to, pierwszy, pierwszy night, ale pato coś dzieje, nie? O kurwa, nic się nie stało. Idziemy na longa, na longu jest na pewno kurwa dużo ludzi, na sto procent.
<laughs> Yeah, boy.
Patrzę to, czego się nie spodziewałem, patrzę to. <laughs> Wiedziałem, że się tego nie spodziewa! Wiedziałem! <laughs> W międzyczasie, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, sprawdź stronę C S G O Skins. Na stronie znajdziesz mnóstwo skrzyń do otworzenia. Jak ktoś ogląda mój drugi kanał, to dobrze wie, że moją ulubioną skrzynią jest Elegant Case. Sprawdźmy więc, ile moja ulubiona skrzynka odda mi na pięć otworzeń. Oddało, zabrało, zabrało, oddało, zabrało i niestety zabrało. I bonusowa też oddała. Także no lubię tą skrzynkę. Tworzenie bitew na skrzynki, mnóstwo giveawayów, a jeżeli dropniesz kilka gorszych skinów, to możesz sobie wymienić na lepszy, bo jest wymieniarka na stronie. I co najlepsze, raz dziennie możesz otworzyć darmową skrzynkę na stronie. Jeżeli chcesz sobie zagrać na stronie, to pamiętaj o moim kodzie mrcek, za który dostajesz dwa i dziesięć złotego na start oraz dziesięć procent bonusu przy każdym doładowaniu. Ważne jest, że na C S G O Skins pojawiają się również regularne eventy, gdzie możesz zdobyć dodatkową walutę. Więc kod mrcek i serdecznie polecam. Musi ktoś tu być na tej platformie, sto procent. Jak chcecie brać w ogóle udział w takiej nagrywce, to serdecznie zapraszam na mój Discord. Teraz będziemy często robić takie nagryweczki. Każdy z was będzie miał szansę wygrać sobie jakiegoś fajnego skinka. Także serdecznie... Serdecznie...
Ale mu zajebałeś.
O, ale ciorbę dostał, kurwa!
A, stał kurwa Razer na, na polonezie, mam cię! Jak to jest możliwe, że tu nikogo nie ma? Jakim cudem? Panowie, na longu jeszcze się nie rozliczyliśmy, tak mi się wydaje, do, do końca. Tak jest! Pit czysty. Napiszę, jest, jest, jesteś na niebieskim? Patrzę. Wiedziałem! Wiedziałem, że ktoś tu jest, kurwa, wiedziałem! Czy ktoś tu się podsadził? Ktoś tu się podsadził! Witam serdecznie! To wszystko.
Dobra, właśnie sprawdziłem to, co Wannabe napisał. Jeżeli go znajdziesz...
To zrobię ci loda.
Ja ci przypominam, że za niedługo będą podpowiedzi i tak dalej, nie?
Fajnie.
Także wtedy na pewno się ułatwi.
Wiem, ale jeżeli znajdziesz go bez podpowiedzi, no według mnie nie ma szans.
Stary, uproś mnie trochę. Daj mi call na najbliższą mnie osobę.
Dobra, właśnie koło ciebie...
Nie, dobra, widziałem, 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 widziałem!
Czekaj, to tu? Nie, tu nie.
<laughs> No odjebałeś amortyzator!
Wiem.
Coś ty zrobił! <laughs> Dobra, to wiesz co?
To powiedziałeś, bo stałem obok ciebie.
Zróbmy inaczej, patrz. Pójdę sobie tak, totalnie losowe, pójdę sobie na, na bombsite A i mów mi teraz ciepło, zimno, do najbliższej osoby.
No teraz w sumie zimno. Trochę cieplej.
Dobra, niestety. Pierwsze ułatwienie Botix odpada. Trzeba sobie, trzeba sobie pomagać, tak? Ja pierdolę, gdzie wyście się pochowali? Wy musicie stać randomowo na mapie. Wiedziałem, wiedziałem, kurwa, że musisz gdzieś stać randomowo na mapie. Dobra, sprawdźmy może sobie cały dolny trup. Dolny trup raczej czysty.
Włączę i wyłączę.
Dobra, jest to, jest ułatwienie. Mołotow. Kurwa, gdzie wy możecie być? Dobra, resptero, resptero, kurwa, resptero. Chuju, chuju! Ta jest! Mamy... Ty! Co kurwa uciekasz? Ja cię nie widziałem, głąbie! Ło, mamy... Kurwa, kurwa! Ta jest! Koci, koci łapki, <laughs> koci, koci łapki.
To w ogóle był ten jeszcze? O,
O, o, o, o! O! Tak jest! Ja ale klecę! Oż ile są? siedemnaście osób! Szybciutko idzie, szybciutko. To zaraz koniec nagrywek jest. Chciałem komuś taką lutę w biegu zajebać, nie? To jest moje marzenie na te nagrywki.
Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu!
Musiałem od uciekać.
Chodź tu! <laughs> Wow, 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 wow! Tak jest! Witam w kolejce! Jeszcze piętnaście osób!
Tak. Dwie już zabiłeś?
Ty, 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 ty! Czekaj, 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 czekaj! Kurwa, akcja! Kurwa! Tu, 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 tu! Dobrze! <laughs> A, to ty! <laughs> Ale się dobrze czuję, nie? Wow, ktoś tu wskoczył! <laughs> A, tak jest! Ja pierdolę. Jakby ktoś tu kurwa stał, to byłby hit, nie? Dobra, wymiana broni. P dziewięćdziesiąt bierzemy. S U, ciepło, zimno.
Od razu ci mówię, przed tobą nikogo nie ma.
Ciepło, zimno.
Na B no ktoś jest, o tak powiem.
No dobra, ciepło, zimno.
No zimno, zimno, zimno. Dalej zimno. O, o, cieplusio, cieplusio.
Drugi znaleziony przez ciepło, zimno. O ty kurwa chuju, widziałem cię, widziałem cię! Dobra, nie uciekł dalej, dalej nie uciekł. Nie, tak! To było, to nie było, to nie było, przecież on ten desetek mi uciekał! Ja pierdolę, miałem taką szansę. Ma ktoś jaja, żeby teraz kosą machnąć w ścianę? No kurwa.
Oj.
<laughs>
Kurwa.
Ty kurwo!
Oni po prostu słuchają, gdzie ty strzelasz i uciekają od ciebie.
O!
Oj.
O ty chuju! Wracaj tu! Wracaj tu! No nie, czekaj! Ty! Kurwa, ty, no nie, nie mam ammo! No nie, nie, nie! Tu, tu, tu! Tu! Tak! Ja pierdolę! Wow, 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 wow! Tak jest! Pozdro!
Kurwa, to... Pozdro. Dobra, to jest czyste na sto procent. O ty kurwa! O ty kurwa! Co jest kurwa? Co? Dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie, to mi się podoba, to jest dobre zachowanie lewy, to mi się, to naprawdę się szanuje. Ta, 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 już tak. Dobra, wyeliminujmy może jednego z niego w najbardziej niesprawiedliwy sposób, jaki istnieje na tym serwerze. Ciepło, ciepło, zimno.
Dobra, na A nikogo nie ma, więc tu masz bardzo zimno.
<laughs> No dobra, to biegniemy.
Oj, gorąco, zimno, zimno. No ciepło, w sumie cieplej. No tu jest gorąco ogólnie. O, znaleziony.
Ja pierdolę. Wiesz co, dostajesz nagrodę pocieszenia, kurwa, bo to było nie fair z mojej strony. Odezwij się na Discord, dogadamy się, dogadamy się. Ale go jeszcze sprzedałeś, nie? Masakra, jak ty tak możesz robić? Od tego momentu gramy tylko na bombsite B. <laughs> Ale macie rzeźnię, nie? To wam przysięgam, że jest rzeźnia. Ale jest tutaj rzeźnia teraz. Patrzcie, ja tu wchodzę.
Kapi nie wolno, tak? Ja bym tu zdyskwalifikował pana kolegę jednego, wiesz?
Oj, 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 no Kapi.
No bo, no bo wyszedł ci za dorsy, jak wbiegłeś na B.
No i wygrywa. Bossin. Bossin wygrywa. Gratulacje, bratku. Dodaję cię na stajam, dogadamy się w celu odebrania nagrody.